Z visual merchandisingiem jest dokładnie tak jak z tym ciastem drożdżowym. Wymaga zdecydowanie dużej ilości czasu i dobrego zaplanowania, żeby efekty działań VM były widoczne. Ja nazywam się Dagmara Habiera, jestem ekspertem w zakresie visual merchandisingu i na tym kanale dzielę się z Wami informacjami, swoimi doświadczeniami albo też i swoimi porażkami związanymi z działaniami VM w punkcie sprzedaży. I dzisiejszym bohaterem odcinka jest, tak jak powiedziałam, ta chałka, czyli ciasto drożdżowe. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, dlaczego działaniom visual merchandisingowym potrzebny jest czas, dlaczego działaniom visual merchandisingowym potrzebne jest odpowiednie wymierzenie pewnych elementów, pewnych proporcji, tak jak w przypadku ciasta, pewnych proporcji wszystkich składników i dlaczego w visual merchandisingu bardzo ważne jest to, żeby odpowiednio zaplanować i zastanowić się, co my z tego ciasta chcemy zrobić. I tak jak dla przykładu ciasto drożdżowe. Jeżeli my po prostu zrobimy sobie jakieś ciasto drożdżowe, ten, kto piecze, to wie, że z ciasta drożdżowego można zrobić mnóstwo rzeczy. Można zrobić pączki, można zrobić drożdżówki, można zrobić chałkę, można zrobić różnego rodzaju ciasta drożdżowe, makowce, etc., etc. I tak samo jest w visual merchandisingu. Jeżeli my chcemy robić działania visual merchandisingowe, to my musimy sobie powiedzieć, co my chcemy od tych działań visual merchandisingowych, jakiego efektu chcemy, jaki efekt chcemy, końcowy efekt chcemy uzyskać. I teraz tak, działania visual merchandisingowe w punkcie sprzedaży, czyli sposób ułożenia produktów w punkcie sprzedaży, musi być zawsze dostosowany do grupy docelowej oraz do celów biznesowych, które chce osiągnąć dana firma. I może to w taki poważny sposób brzmi, ale ja to rozłożę na czynniki pierwsze. Co to oznacza? Że działania visual merchandisingowe muszą być skierowane i zaplanowane do konkretnej grupy docelowej. Inaczej będziemy układać sklep, który jest skierowany do młodych klientów, a inaczej będziemy układać sklep, który jest skierowany do klientek premium. Jeżeli mówimy o tym, że chcemy sklep kierować do klientów młodych, którzy mają zdecydowanie mniejsze możliwości zakupowe, wtedy do takiego punktu sprzedaży możemy wstawić o wiele więcej towaru w przestrzeni sklepu Bo klient ten, który ma mniejszy portfel, mniejszy budżet na robienie zakupów, spokojnie tak jakby zaakceptuje tą masę towarową. I tutaj patrzę na przykład sklepy na przykład New Yorker. Natomiast całkowicie inaczej to wygląda, jeżeli my chcemy powiedzieć, że naszym klientem jest też młody klient, ale ten klient, który zwraca uwagę na jakość, na sposób wykonania, na markę i na przykład my obejrzymy sobie sklepy, powiedzmy sklepy New Balance. W tych sklepach jest zdecydowanie mniej towaru, jest więcej przestrzeni pomiędzy produktami i zarówno New Yorker, jak i New Balance sprzedają produkty do tej samej grupy docelowej, ale to jest inna jakość, inna marka i ona musi być inaczej zaprezentowana w taki bardziej premium sposób. Zaprezentowana w bardziej premium sposób, ładniej, atrakcyjnie ułożona, to znaczy, że pomiędzy produktami powinno być więcej przestrzeni, przestrzeń powinna być bardziej klasycznie poukładana, żeby podnieść prestiż danego produktu. I teraz tak, ja się często, słuchajcie, spotykam z takim problemem w momencie, kiedy robimy audyty punktów sprzedaży, że właściciel danej marki, danego sklepu mówi: ja chcę sprzedawać bardzo dużo towaru, bardzo dużo towaru dla klientów premium. I dlatego u mnie na sali sprzedaży musi być dużo towaru. Klient premium oczekuje premium ekspozycji, tak jak salony Volvo czy salony Mercedesa muszą mieć premium ekspozycję, a salony tańszych marek samochodowych ekspozycja nie musi być tak luksusowa i wykończenie tego wnętrza, tego salonu już nie musi być tak luksusowe, bo to jest inna jakość produktu. I teraz tak, czyli jeżeli chcemy kierować, musimy sobie odpowiedzieć, co my chcemy z tego VM-u wyciągnąć. Czyli określamy sobie tą grupę docelową, określamy sobie te elementy graniczne związane z ekspozycją, czy towaru może być dużo, czy może być mało, czy na powierzchni może być więcej mebli, mniej mebli, czy sklep ma być prześwietlony, czy ma być wręcz niedoświetlony, żeby robił takie wrażenie mroczne i w jakiś sposób interesował klienta. Tych elementów jest bardzo dużo. Ja o tych wszystkich elementach będę mówiła na tym kanale w 2025 roku, bo na ten rok zaplanowaliśmy 50 odcinków na YouTube. Będą się one pojawiały co tydzień. Każdy temat będzie dotyczył elementów związanych z visual merchandisingiem, witryną i tym, jak kreować tą przestrzeń sprzedaży, żeby rzeczywiście te sklepy były wizytówką marki. Wracając do ciasta drożdżowego. Jeżeli chcemy teraz tak, jeżeli chcemy, żeby nam ciasto drożdżowe wyrosło, musimy mieć odpowiednie proporcje różnych elementów. Mąki, mleka, jajek, etc., etc. Jeżeli chcemy, żeby działania visual merchandisingowe były dobre, musimy mieć zaplanowane odpowiednie proporcje wszystkich elementów w punkcie sprzedaży. Musimy sobie zaplanować cały kalendarz działań visual merchandisingowych w punkcie sprzedaży. Ten kalendarz działań visual merchandisingowych, o tym też będzie osobny odcinek. On musi być spójny z kalendarzem działań marketingowych i określamy sobie, które grupy produktów, które kolekcje w konkretnym czasie będą się pojawiały w punkcie sprzedaży. Dlaczego to jest takie ważne? Jeżeli nie mamy tych elementów zaplanowanych i towar jest wysyłany, wkładany do sklepu w byle jaki sposób, to w mediach społecznościowych pojawia się na przykład informacja o tym, że mamy premium jakąś kolekcję, natomiast klient wchodzi do sklepu i w zupełności tej kolekcji premium nie widzi. Co się dzieje? Klient po prostu denerwuje się i wychodzi z takiego punktu sprzedaży, bo nie po to wykonał tą pracę, żeby przyjechać do sklepu, zobaczyć dany towar, a teraz właściciel sklepu, visual merchandiser w danym sklepie, menadżer w danym sklepie oczekuje, że klient po prostu będzie przeszukiwał całą powierzchnię sprzedaży, żeby znaleźć jakiś produkt. Nie, nie będzie po prostu tego robił, po prostu stamtąd wyjdzie, bo nie będzie mu się chciało tracić czasu na poszukiwanie konkretnego produktu. I teraz tak, bardzo ważne jest to, żeby były zachowane też te proporcje. Jeszcze raz o tych proporcjach powiem, dlatego że sklep to nie jest powierzchnia z gumy, do której można wkładać i wkładać ogromną ilość towaru, tylko trzeba bardzo świadomie zarządzać tą ilością towarów w punkcie sprzedaży. Powinna być policzona tak zwana pojemność sklepu. To nic innego jak policzenie, ile sztuk towaru na sali sprzedaży może się pojawić. Oczywiście jest to szacunkowe policzenie tych elementów, bo różne produkty różną powierzchnię mogą zajmować, ale oszacować mniej więcej należy, jaka ilość sztuk towaru powinna być na daną powierzchnię sprzedaży. Nie ma gorszej rzeczy niż to, że na sali sprzedaży będzie za dużo produktu lub takie moje doświadczenie zakupowe, które miałam wczoraj. Pojechałam do sklepu meblowego, w którym jest generalnie ten sklep meblowy reklamuje się jako taka tania marka, raczej tańsza marka, natomiast tam eksponowane były po prostu, tego produktu eksponowanego było zdecydowanie za mało. Wyglądał ten sklep, jakby się zamykał, jakby tam były jakieś resztki, wyglądało to naprawdę niefajnie i nieatrakcyjnie.
Dlatego zaplanowanie tej ilości, policzenie, ile towaru powinno się zmieścić na salę sprzedaży, jest bardzo ważne. Jeżeli jesteście właścicielami sklepu, którzy kontraktują sobie kolekcję, to też warto sobie policzyć, ile mniej więcej tego produktu powinienem zakontraktować, żeby ta ekspozycja dobrze wyglądała. Czyli to jest łatwe, żeby to policzyć. Z jednej strony można powiedzieć nie, bo to wymaga dużo pracy. Tak, to wymaga dużo pracy, ale liczysz to raz i potem za każdym razem wiesz, ile mniej więcej tego towaru na tą salę sprzedaży po prostu potrzebujesz. Czyli te proporcje są bardzo, bardzo istotne. Niestety ja, robiąc różnego rodzaju audyty, projekty doradcze dla marek, które sprzedają towar, spotykam się często z takim myśleniem, że naprawdę dział zaopatrzenia, dział marketingu, osoby zajmujące się zamawianiem produktów kompletnie nie myślą o tym, że na tej powierzchni sprzedaży ten towar powinien dobrze wyglądać, tylko zamawiają do oporu albo zamawiają za mało i po prostu te sklepy źle wyglądają. I potem jest takie oczekiwanie, że w momencie, kiedy firma zatrudni visual merchandisera, to ten tak przyjdzie z taką magiczną różdżką i pyk zrobi tak, żeby tego wyglądało tak, że sklep wygląda luksusowo, ale żeby wszystko było wyeksponowane na sali sprzedaży. No nie, drodzy Państwo, tak się po prostu nie da. Muszą być zachowane proporcje. Te proporcje powinny wynikać z tego, jaka jest grupa docelowa danego punktu sprzedaży i co chcemy osiągnąć, do kogo chcemy tym sklepem po prostu mówić, z kim chcemy nawiązać tą relację, z jakim klientem. I teraz tak, to co jest bardzo istotne, w momencie, kiedy już mamy określone proporcje, wymieszamy sobie te wszystkie elementy, czyli zbudujemy ekspozycję, to trzeba działaniom visual merchandisingowym, tak jak temu produktowi, trzeba dać czas, żeby wyrósł. A ja się często spotykam z tym, jak robimy, czy nawet jak robię szkolenia, to często słyszę takie pytanie, dobrze, no to ja ułożę ładnie tą witrynę albo ułożę atrakcyjnie tą ekspozycję, no i już ma się sprzedawać. No nie. To wymaga trochę czasu. To wymaga trochę energii. Działania visual merchandisingowe po prostu wymagają czasu. Tak? Czyli jeżeli ułożysz ekspozycję, możesz zacząć sobie sprawdzać, jak ta ekspozycja działa na klienta i jeżeli nie działa, to nanosisz korekty, zmieniasz troszeczkę tą ekspozycję, dodajesz może troszeczkę inny kolor, bierzesz i próbujesz, testujesz, testujesz i potem to, co jest bardzo ważne, notujesz sobie doświadczenia związane z tym, jak jest zbudowana ekspozycja i potem wiesz, te ekspozycje działają na moich klientów, te działania marketingowe działają, a te działania marketingowe i visual merchandisingowe na przykład na mojego klienta nie działają, więc nie będę ich robił, nie będę ich powtarzał. Bardzo częsty błąd, z którym się spotykam, jak robimy projekty szkoleniowe doradcze, że jeżeli robię projekt dla konkretnej jakiejś branży, to branże robią w ten sposób, że jeden od drugiego ściąga i po prostu nawzajem od siebie ściągają. Ostatni taki mój case z jakiegoś tam projektu takiego szkoleniowo-doradczego dla branży, która sprzedaje elektronikę. Wszyscy od siebie tak ściągają i wszyscy podobnie wyglądają. I tak naprawdę jak klient idzie pasażem handlowym i przechodzi przez kilka koło sklepów kilku różnych marek, to te marki tak naprawdę bardzo mało od siebie różnią. Wszystkie są podobne w ekspozycji do marki, która sprzedaje to nadgryzione jabłuszko. I nikt nie zrobi niczego innego, żeby w jakiś sposób spróbować zawalczyć w inny sposób o tego klienta. A warto w działaniach visual merchandisingowych myśleć o tym, że nasz klient może dla swojej przyjemności wydać na przykład 500 zł w sklepie z elektroniką, ale równie dobrze w sklepie z biżuterią, ale równie dobrze w sklepie z na przykład odzieżą, albo równie dobrze w sklepie z zegarkami, albo równie dobrze w sklepie z winami. I dlatego warto jest, nawet jeżeli pracujesz w konkretnej branży, żeby chodzić, oglądać sklepy innych branż i inspirować się tym, co można by było zrobić, jakie fajne działania ekspozycyjne lub marketingowe zastosowała dana branża, żeby zmotywować klienta do zakupu w tym punkcie sprzedaży albo żeby zbudować jakąś relację z tym konsumentem. Warto takie rzeczy robić. Czyli potrzebujemy tego czasu i potem wkładamy do piekarnika i patrzymy, sprawdzamy, jak ciasto nam rośnie, jak rosną nam wyniki sprzedażowe i nanosimy korekty. Dlaczego nagrałam ten odcinek? Dlatego, że dostaję ostatnio bardzo dużo takich zapytań dotyczących szkoleń z visual merchandisingu, gdzie firma oczekuje, że zrobimy dwudniowe szkolenie z visual merchandisingu, pyk, wszystko będzie od razu działało, ale firma nie zadba o to, żeby zaplanować i przeliczyć powierzchnię sklepu. Firma nie zadba o to, żeby zaplanować odpowiednie dostawy do punktu sprzedaży. Firma nie zadba o to, żeby zrobić spójne działania online'owe z offline'owymi, tylko firma, która chce zrealizować szkolenie z VM, wychodzi z założenia, że to wystarczy tak ładnie poukładać i już się dzieje. Ładnie poukładać to jak najbardziej działanie visual merchandisingowe w punkcie sprzedaży, ale żeby to ładnie poukładać, to visual merchandiser musi mieć do tego odpowiednie narzędzia, żeby zrealizować dobrą ekspozycję. Podsumowując, dobre narzędzia, takie, które pozwolą visual merchandiserowi zrobić dobrą ekspozycję, to jest to, że visual merchandiser będzie miał określone po pierwsze standardy ekspozycyjne, co i jak powinno być eksponowane w danym sklepie, w danej sieci sklepów.
Dlaczego standardy są ważne? Dlatego, że jeżeli mamy standardy, to po prostu osoby, które pracują w poszczególnych sklepach, otwierają sobie taką książeczkę, sprawdzają, jak mają układać towar i układają ten towar. Lepiej, gorzej, ale w miarę w podobnym stylu ułożony jest ten towar. Taki visual merchandiser musi mieć określone sposoby ekspozycji, zaplanowanie ekspozycji na witrynie i w sklepie. O tym wszystkim będę mówiła w kolejnych odcinkach w 2025 roku. Visual merchandiser musi mieć to wszystko zaplanowane, żeby móc spokojnie pracować, żeby móc efektywnie pracować, a nie nerwowo pracować na zasadzie przyjdzie, wpadnie, coś ułoży, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Visual merchandiser musi współpracować z działem marketingu po to, żeby działania, które się pojawiają w sklepach stacjonarnych, były spójne z działaniami tymi, które się dzieją w internecie. Ta spójność jest niezmiernie ważna. Dlaczego? Dlatego, że sklep jest wizytówką marki. Bardzo często konsument nie robi zakupów w punkcie sprzedaży. On przychodzi do punktu sprzedaży doświadczyć marki, dotknąć w jakiś sposób marki, poczuć tą markę, a decyzję zakupową może podjąć w sklepie, ale równie dobrze może tą decyzję zakupową podjąć chwilę później pijąc kawę w kawiarni i klikając po prostu w sklepie internetowym, robiąc zakupy lub wracając do domu wygodnie na kanapie zrobić zakupy w sklepie internetowym. Ale to sklep przekonał tego konsumenta do tego, że to jest fajna marka, że tej marce warto zaufać i że tej marce warto poświęcić swoje ciężko zarobione, ciężko lub nie ciężko zarobione pieniądze. To, co jest bardzo istotne, visual merchandiser musi mieć też zapewniony dostęp do wszelkiego rodzaju danych sprzedażowych, że w momencie, kiedy jest zrobiona jakaś ekspozycja lub ta ekspozycja jest spójna z jakimś działaniem marketingowym, to visual merchandiser musi zobaczyć, czy taki sposób ekspozycji, kolokwialnie mówiąc VM-owo, zażarł, czyli spowodował dobrą sprzedaż, czy wręcz odwrotnie, że nie zażarł. Jeżeli nie mamy dostępu do wyników sprzedaży, nie robimy analizy tego, jaka ekspozycja zadziałała, jaki jest efekt, efekt jest po prostu taki, że możemy ciągle co roku robić jakieś działanie marketingowe połączone z działaniem visual merchandisingowym, na przykład back to office, back to school, a może się okazać, że nasza grupa docelowa kompletnie nie jest zainteresowana takim działaniem i w ogóle sprzedaż w tym okresie kompletnie nie rośnie poprzez to, że damy jakieś plakaty czy jakieś akcje marketingowe w punkcie sprzedaży, bo może się okazać, że nasza grupa docelowa nie jest zainteresowana zakupami wtedy. Więc ten budżet na to działanie marketingowe i visual merchandisingowe mógłby być przełożony na budżet w ogóle w całkiem innym momencie i efekt byłby taki, że po prostu Mielibyśmy lokowane pieniądze na działania takie, które rzeczywiście interesują naszych konsumentów. I tak na koniec. I to jest bardzo ważne, żeby mieć taką piękną, chrupką, pachnącą, atrakcyjnie wyglądającą bułeczkę, która będzie motywowała klienta do tego, chodź, chodź, kup mnie, to potrzebny jest dobry plan. Działania visual merchandisingowe nie mogą być chaotyczne, nie mogą być robione ad hoc i nie są tylko po to, żeby ładnie wyglądały i żeby polać coś lukrem. Jeżeli do działań VM-owych w taki sposób podejdziecie, to jest bardzo duża szansa na to, że te wyniki sprzedaży rzeczywiście się poprawią i rzeczywiście ten klient będzie chętniej chciał odwiedzać Wasz punkt sprzedaży. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was interesujący. Oczywiście zachęcam do subskrybowania. Powinnam o tym powiedzieć na początku odcinka. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie interesujący, zachęcam do zalajkowania, bo te lajki są dla mnie bardzo ważne. Zachęcam też do komentowania. Jeżeli uważasz, że ten odcinek jest interesujący, udostępnij go swoim znajomym. Dzięki wielkie i do zobaczenia za tydzień.